Szanowni Państwo, dziś przekazujemy karetkę, którą zakupiliśmy wspólnie ze szpitalem. Koszt całej inwestycji to 500 tysięcy złotych, 200 tysięcy z budżetu powiatu i podziękowania dla zarządu, jak i całej rady, która zabezpieczyła środki na ten cel. Myślę, że to bardzo dobra wiadomość dla rypińskiego szpitala, który zyskuje nową, w pełni wyposażoną karetkę transportową. Nie zatrzymujemy się, cały czas Rypiński Szpital otrzymuje wsparcie zewnętrzne, jak i z budżetu powiatu. Dziś karetka, wcześniej rozpoczęliśmy budowę przychodni, za chwilę remont oddziału wewnętrznego i mam nadzieję, że to nie koniec i szpital będzie otrzymywał kolejne dotacje i będziemy mogli inwestować w szpital. Mija pół roku, jak spotkaliśmy się tutaj tak, z ratownikami medycznymi, ale także z dyrekcją, gdzie przekazaliśmy czek w wysokości 200 tysięcy złotych na zakup tej pięknej karetki, która jest za nami. Drodzy Państwo, tu podziękowania dla zarządu, całej rady, która zabezpieczyła te środki, ale myślę, że słuchamy głosów pracowników, tak, i staramy się wywiązywać z obietnic. Dlatego dziś karetka. Tutaj podziękowania też dla pani dyrektor, która zabezpieczyła w swoim budżecie 300 tysięcy złotych na zakup tej karetki. Myślę, że bardzo ważny cel, tak, że karetka trafiła właśnie tutaj do nas, do Rypińskiego Szpitala. To nie jedna inwestycja, którą prowadzimy w Rypińskim Szpitalu. Zakup karetki, mamy, jak wiecie, rozbudowę przychodni, za chwilę wewnętrzny, więc sporo, sporo się dzieje. Sukcesywnie będziemy tutaj przekazywać środki, żeby szpital rypiński rozwijał się. A dziś no, wspólnie z panią dyrektor przekażemy i z całą częścią rady kluczyki na ręce tutaj pana Marcina. No, mam nadzieję, że karetka będzie służyła naszym mieszkańcom.
Dzięki wsparciu Starostwa Powiatowego w Rypinie zakupiliśmy karetkę transportową.
Dzięki zakupionej karetce transportowej zapewnimy bezpieczny transport pacjenta do jednostek ochrony zdrowia.